Pan Andrzej Kieszek, przewodniczący Komisji Statutowej oraz radny samorządności. Panie przewodniczący, no mamy jakieś problemy od pewnego czasu z medalem Kwiatkowskiego. Czy się mylę?
Nie, myślę, że nie. <laughs> Procedura przyznawania medalu za zasługi dla miasta Gdyni, medalu imienia Eugeniusza Kwiatkowskiego, jest przyznawana co roku zgodnie z regulaminem, który mówi w pewnym punkcie, że można nadać trzy takie medale. Co roku zgodnie z regulaminem termin, na który te wnioski muszą wpłynąć, to jest trzydziestego listopada. W tym roku takich wniosków wpłynęło siedem. Trzy wnioski zgłosił Klub Samorządności, pani Jolanta Bielecka, pan admirał Krzyżelewski i pan dyrektor Radmoru w tej chwili. I jeszcze trzy wnioski: Stowarzyszenie Droga Nadziei, pan Ryszard Woliński.
I chyba w ogóle krwiodawcy jako tacy też.
A tak, i jeszcze jako tak Związek Krwiodawców. Na, siódme, na, na komisji, na posiedzeniu Komisji Statutowej siódmego stycznia wszyscy członkowie komisji byli już przygotowani, ja to już zaznacz, jeszcze w grudniu prosiłem, aby wszyscy się zaznajomili z wnioskami i uzasadnieniami. Zadałem pytanie, czy są jakieś wątpliwości, pytania. Nie, każdy był przygotowany. Odbyło się głosowanie tajne. Trzy osoby, pani Jolanta Bielecka, pan Krzyżelewski i jeszcze dyrektor Radmoru, przeszli w tym głosowaniu i takie wnioski Komisja Statutowa wniosła projektu uchwał na dzisiejszą sesję Rady Miasta. Co roku, bo jeszcze rok temu też zawsze kilka wniosków wpływa i no mamy taki wybór. Jest to, my nie ujmujemy zasług nikomu. To są najlepsi z najlepszych. Także nikomu nie ujmujemy żadnych zasług nominowanych wnioskodawców.
To jest w ogóle delikatna sprawa. Wybieranie, tak jak pan mówi, z najlepszych tej, tej trójki na pewno nie jest, nie jest łatwe. Napisaliśmy zresztą o tym, zamieszczając między innymi wypowiedź pana, jak i wszystkich członków Komisji Statutowej. No i jest pewna gorycz, jak pan wie, panie przewodniczący, na pewno w środowisku gdyńskich krwiodawców. Myślimy, że nie tylko, no do nas dochodziło sporo głosów bardzo w, no, takich rozgoryczonych osób, że po prostu no, panu Wolińskiemu się to należy.
No, taka jest głos, taki jest głos opozycji i mieszkańców i wnioskodawców, no ale no, wolą radnych jest no, wybieranie najlepszych. No, no nic tutaj dodać, ani dodać, ani ująć. Taka była, takie było głosowanie, taka była wola radnych.
A czy nie czuje pan, że wokół kandydatury pana Ryszarda Wolińskiego no, jest taka atmosfera z jednej strony rozgoryczenia, tak jak mówiłem, pewnej nerwowości, dużego napięcia, a być może w, można było tą sytuację inaczej rozwiązać?
Ja myślę, że to jest wina wnioskodawców. Ja nie chcę przytaczać słów goryczy, jakie radni Komisji Statutowej usłyszeli po głosowaniu. Nie o to chodzi. Ale wydaje mi się, że jest to po prostu wina wnioskodawców, że jakby nakręcają tą całą atmosferę.
Ale można,
Niepotrzebnie, naprawdę niepotrzebnie.
ale można było odnieść wrażenie z, z tej dokumentacji, jaką przytaczaliśmy i słyszeliśmy, że pan Woliński mógł odebrać tą całą sytuację, że jakby miał obiecane, że w tym roku dostanie ten medal.
Nie, bo pamiętam, jak było rok temu. Ja, ja nic nie obiecywałem, jedynie członek komisji jakby zwrócił uwagę, jeżeli jest taka wola wnioskodawców, aby taki wniosek został powtórzony w ubiegłym roku. No i no został powtórzony, ale nikt nie obiecywał, że on przejdzie.
Proszę nam powiedzieć, panie przewodniczący, czy jeszcze jakieś wyróżnienia państwo przyznaliście, co między innymi z nominacjami do honorowego obywatela w Gdyni i słyszeliśmy, że była wniesiona w, bardzo niedawno nadzwyczajna nominacja do medalu. Proszę nam powiedzieć kilka słów na ten temat.
I dzisiaj Komisja Statutowa przed samą sesją Rady Miasta miała swoje posiedzenie i w trybie nadzwyczajnym wniosła projekt uchwały o nadanie honorowego obywatelstwa Gdyni. W związku z tym, że wczoraj wpłynął wniosek od prezydenta miasta Gdyni, który zresztą został podpisany w dniu dzisiejszym przez wszystkich radnych miasta. No i była taka wola, dzisiaj komisja wniosła ten projekt uchwały na dzisiejszą sesję Rady Miasta.
I zostało to przegłosowane.
Jednogłośnie.